Pompa oleju. Założymy sobie wszystko do pompy oleju, ponieważ przyszły mi śruby. Nie zakładałem ich wcześniej, ponieważ jedna śruba mi się obrobiła. Może gdzieś ją tu znajdę. Proszę bardzo. No nie wygląda to za dobrze. No i co? Tu mamy pompę oleju. I tak. Zakładamy ją o tym, tym do góry. W taki sposób. O tym zakładamy ją do góry. W taki sposób. Proszę bardzo. O tak o. Także ja sobie to teraz zrobię szybko. Założę sobie tą pompę. No i złożę sobie sprzęgło, bo leży tu sprzęgło, proszę. No i w sumie tą część silnika sobie już ogarnę, bo czekałem tylko na te śruby od pompy, więc ja sobie dam jeszcze trochę kleju do gwintów. No, żeby to nie odpadło. Trzeba to zdjąć. Okej. Jest jakiś większy śrubokręt. Dobra. No i super, dobra. No to w sumie z pompą to tyle.